Dzień dobry, kochane, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek. Jak się macie? Już słuchajcie, połowa stycznia za nami i to jest bardzo dobry moment, żeby na nowo podjąć decyzję o zmianie, żeby na nowo podjąć decyzję o metamorfozie. I mam tutaj dziesięć kopert, dziesięć pięknych różowych kopert z prezentami dla kobiet, które właśnie potrzebują takiej motywacji, potrzebują takiego bodźca, żeby zadbać o siebie. Co jest w tych kopertach, pokażę Wam za chwilkę. A jeszcze chciałam wspomnieć, że zaczęłam właśnie nowy cykl na moich social mediach, w szczególności na YouTube i na Facebooku, ale na Instagramie też widzicie rolki i zajawki. Cykl nazywa się Twoja codzienna metamorfoza, więc codziennie możecie tam podpatrzeć różne wskazówki pielęgnacyjno-makijażowe, nagrywane tak po prostu jak ja to robię na co dzień, więc codziennie jestem z Wami, codziennie chcę Was motywować i inspirować, a teraz zobaczmy, co jest w tych kopertach. Słuchajcie, w kopertach jest prezent dla kobiet, które chcą wdrożyć nowe nawyki pielęgnacyjne, które chcą się nauczyć systematycznie, skutecznie pielęgnować swoją skórę, które chcą znaleźć produkty, które im, im w tym pomogą. Więc przygotowałam dla Was taki zestaw podstawowej pielęgnacji w formie próbek. Do tego są też próbki idealnie dobranych podkładów. I chciałam zaprosić dziesięć z Was. I tutaj zasada jest taka, że jeśli jeszcze nie znasz kosmetyków Mary Kay, chciałabyś je przetestować, albo kiedyś już byłaś moją klientką, ale z jakiegoś powodu może nie testowałaś pielęgnacji, albo chciałabyś do niej wrócić, albo poznać nową pielęgnację, to możesz do mnie napisać. Więc moja droga, dziesięć zestawów dla kobiet, które chcą nauczyć się, jak dbać o skórę rano i wieczorem, poznać triki pielęgnacyjne, przetestować tą pielęgnację na swojej skórze i zobaczyć efekty już po pierwszym stosowaniu. Udział w tym projekcie jest niezobowiązujący, czyli po prostu możesz otrzymać te próbki w prezencie i je przetestować i nauczyć się czegoś nowego, ale mam nadzieję, że każda kobieta, która weźmie udział w tej mini metamorfozie, dostanie właśnie taką iskierkę, taką motywację do tego, żeby dbać o siebie codziennie, żeby zrobić coś ekstra dla swojej skóry, żeby nauczyć się dbać o skórę świadomie. Obiecuję, że ta pielęgnacja będzie prosta, obiecuję, że kosmetyki będą najwyższej jakości, że efekty poczujesz od razu i że na pewno znajdziesz czas, te pięć minut rano i wieczorem, żeby produkty na-, nałożyć. No i taką wisienką na torcie będzie jeszcze próbka mojego ukochanego podkładu, który będzie wyglądał idealnie, właśnie nałożony na pielęgnację. Także jeśli chcesz wziąć udział w tym projekcie, to szybciutko napisz do mnie, zgłoszenia przyjmuję tylko do środy i umów się na mini metamorfozę i kto wie, może to będzie właśnie to, czego szukałaś i właśnie ta pielęgnacja, która sprawi, że Twoja skóra będzie piękna, zdrowa i zadbana.